Cześć, witam was serdecznie w oszukanym openingu y, sześćdziesięciu jeden skrzynek kryształowych. Miały być dwa staki, ale głupia sytuacja, przypadkiem się jeden sprzedał i zostałem z jednym. Jestem z Menozem.
Siema.
Przywitaj się, no i przywitał się. Y, I otwieramy sobie staczka.
<laughs>
Oby poleciały poty biola. Ale są kurwa kryształy. I klucze do chińskiego, i drewniaki, i skóry węża. Aha, z pierwszych dziesięciu nie dostałem nic dobrego. Nadal nic dobrego. Trzy trofki. Potki dajcie. czterdzieści, jeszcze nie mam ani jednej potek. Ja już wiem, że to się nie opłacało, by to było to, sprze- było to sprzedawać w pizdu jak te... Aha, metal, potki, okej, stonks, przepraszam, nic nie mówiłem. osiem potek. dwanaście. Drugi metal, dobra, stonks, to jest full. szesnaście potek. Losowa, dwadzieścia potek. dwadzieścia cztery potki. Trzeci metal, dobra, pojebane są te skrzynie. Było to otwierać, po co ja to sprzedawałem? Druga losowa, więcej potek. Aha, dobra. Ja dziękuję bardzo. Koniec openingu. Pa, Wiciu, jakiś, jaki, jak to stonks jest, patrz.
Czemu ja żadnego... Kurwa jebany.
Łatwo.
Ile metal kosztuje?
Metal po pięćdziesiąt teraz.
Ej, pizdu.
Stonks. Dobra, fajny opening. Aha, jeszcze losowe. Dobra, to losowe skrzynki. A nie, czy ja je otwieram? Nie, nie otwieram. Zostawiamy sobie, widzowie, sorry.
Zostawiaj na drugi opening.
Zostawiamy losowe i zrobimy sobie opening chyba losowych plus magicznych, jak skończę kiedyś yy, kraty, czyli pewnie za rok. No, ale to przynajmniej będzie wtedy więcej skrzyneczek. To widzimy się w następnych openingach. Wydaje mi się, że całkiem wydajny. Kupcie od Menozy skrzynki wakacyjne, bo jest biedakiem i żebrze. Eee, I do zobaczenia następnym razem.
Co żebra? No.
Machnij łapą. Pa jak macha łapą. Cześć.